W 1908 roku 1912 Charles Dawson, paleontolog amator, ogłosił znalezienie na żwirowisku w angielskim Piltdown na fragmentów czaszki nieznanego wcześniej naczelnego. Dawson zainteresował swoim znaleziskiem Artura Woodwarda z British Museum, z którym dalej prowadzili poszukiwania i opisali odkrycie jako brakujące ogniwo. Odkrycie wywołało sensację i pasowało do powszechnych w tamtym czasie teorii, że forma przejściowa między małpą a człowiekiem powinna mieć ludzką czaszkę i małpią szczękę. Tak było przez 40 lat. W 1953 roku zespół badaczy ustalił, że część szczątek należała do orangutana, prawdopodobnie z Borneo, zęby były szympansie, a ludzkie kości prawdopodobnie pochodziły od maksymalnie trzech ludzi żyjących w średniowieczu. Fałszywa czaszka została ponownie zbadana w 2016 roku. Ujawniono, jak Dawson zmodyfikował jej poszczególne elementy. Celowo zabarwił kości roztworem żelaza, dzięki temu wyglądały na starsze niż w rzeczywistości. Człowiek z Piltdown jest uznawany za jedno z największych fałszerstw w historii nauki.